Turecki serial Wichrowe Wzgórze przedstawia nieoczekiwane spotkanie Zeynep i Halila, dwojga ludzi z odmiennych światów. Telenowela pełna emocji przeplata miłość, nienawiść i chęć zemsty, wciągając widzów od pierwszych chwil. Najnowsze streszczenia ujawniają, co wydarzy się w odcinkach od 259 do 263, emitowanych od 24 do 26 września w TV Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać. Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina 14 na TVP1. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie TVP VOD. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 261 środa 24 września. Po romantycznym wieczorze Halil daje Zeynep czek in blanco, oskarżając ją o zdradę i współpracę z Kazimem. Zeynep broni się, twierdząc, że chciała tylko kontraktu, a nie zemsty. W gniewie odrzuca czek, Halil wychodzi trzaskając drzwiami. Zrozpaczona postanawia zerwać współpracę z Serdarem. Tekin informuje Kazima o sukcesie planu, ale ostrzega przed pokojówką znającą prawdę. Nazajutrz Tulay znajduje czek w sypialni i waha się, czy go wykorzystać. W końcu zabiera dokument, nieświadoma, że ktoś mógł ją usłyszeć. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 262 czwartek 25 września. Tekin zastrasza Nihan zdjęciami jej rodziców, zmuszając ją do odejścia i milczenia. Dziewczyna w panice ucieka z rezydencji. Tulay przekazuje czek nieznajomemu, by go zrealizował, lecz Songül przechwytuje dokument i każe jej opuścić dom. Gulan mimochodem zdradza, że cukierki z gabinetu należą do Tekina, co budzi w Halilu wątpliwości i poczucie winy.
Hakan odkrywa, że Tekin bywał w kasynie Kazima. Gdy Halil dostaje list od Nihan, jego gniew eksploduje i podpisuje kontrakt, stawiając Zeynep pod ścianą. Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. 263 piątek 26 września. Eren z Selmą szykują się do wyjazdu na urlop. Hiimet postanawia pokrzyżować ich plany. Zeynep bezskutecznie szuka kontraktu w pracowni Halila. Songül jest szantażowana przez człowieka, który podpalił drzewo na wichrowym wzgórzu. Kazym zastawia pułapkę na Halila i Zeynep.